Aleksander Wielki dokonuje prawdziwej rewolucji, jeżeli chodzi o życie w rodzimej Grecji, ponieważ podbija lub uzależnia od siebie większą część tego państwa, czy raczej tego obszaru, i później wraz z Grekami zdobywa gigantyczne imperium perskie. Rozpoczyna się okres zwany w historii okresem hellenistycznym. Powstają bardzo duże organizmy państwowe, w których elitę sprawują Grecy. I nazywamy też te państwa państwami hellenistycznymi. One rozciągają się na Azję Mniejszą, na Azję, na Afrykę i na rodzimą Grecję. W związku z tym podbój Imperium Perskiego przez Aleksandra Wielkiego jest prawdziwą rewolucją nie tylko na tle polityki, na tle społeczeństwa, ale również na tle filozofii. Dlaczego na tle filozofii? Ponieważ wcześniej filozofia utożsamiała Greka ze swoim państwem, miastem. To znaczy niemożliwe było myślenie o Greku bez myślenia o mieście, państwie, bez myślenia o Greku jako o obywatelu. To po prostu nie było do pomyślenia, ponieważ dla Greka ideałem i jedynym horyzontem, do którego on się mógł odnieść, było tylko i wyłącznie miasto, państwo. I nagle to miasto-państwo traci wszelkiego rodzaju znaczenie. Powstają gigantyczne państwa, które są często kilkadziesiąt razy większe od przeciętnego miasta-państwa w rodzimej Grecji i dochodzi do prawdziwej rewolucji, ponieważ Grecy niejako wychodzą już w pełni na świat innych ras, innych cywilizacji. Tworzą tam swoje gigantyczne królestwa, często są elitą, natomiast mniejszość jest przez nich rządzona, ale niejako kultura grecka jest tą kulturą elitarną, kulturą, którą należy poznawać i nawet sami Rzymianie, którzy podbijają Grecję, czerpią z tej kultury i uważają ją za swoją, za tą kulturę, która jest niezwykle wysoka, niezwykle przydatna i należy ją rozwijać. Filozofowie epoki hellenistycznej musieli odpowiedzieć na te pytania, to znaczy na pytania, co to znaczy być obywatelem w tych nowych miastach, co to znaczy być obywatelem w tych nowych gigantycznych państwach. Wreszcie, jak utożsamiać obywatela, a jak utożsamiać jednostkę, ponieważ w klasycznej Grecji najważniejszy był model obywatela. Grek czuł się przede wszystkim obywatelem, on miał wpływ na to, jak będą wykonywane różnego rodzaju ustawy, jakie prawa zostaną wprowadzone w jego mieście, państwie. On się utożsamiał w pełni ze swoim państwem, a w tym momencie przestaje się utożsamiać, bo gdy powstają te wielkie, gigantyczne królestwa hellenistyczne, on już nie jest obywatelem. On już jest przede wszystkim poddanym. Ewentualnie staje się jednostką. I to jest bardzo ważne dla tej epoki, że chociaż zanika ten model obywatela, ale zaczyna się mo- pojawiać model jednostki. Człowiek jako jednostka. I na tym też skupia się filozofia hellenistyczna, filozofia epoki hellenistycznej. Ponieważ filozofowie tej epoki Zupełnie odwracają się, czy raczej cofają się od tego, co uzyskał Platon, a co rozwinął Arystoteles. Pamiętamy, że Platon rozwinął swoją koncepcję idei i tym samym stworzył model drugiego żeglowania. Model drugiego żeglowania, czyli tego, że istnieje jakaś inna rzeczywistość niż ta rzeczywistość, którą my widzimy zmysłami, niż ta rzeczywistość, która jest związana z kosmosem, z wszechświatem, z siłami fizycznymi. On odkrył, że istnieje ta inna zmysłowość, ta inna natura, ta natura metafizyczna, powiedzielibyśmy boska, religijna, związana z duszą człowieka, związana z czymś innym niż tylko kosmos. Natomiast filozofowie epoki hellenistycznej cofają się do czasów presokratejskich, czyli oni utożsamiają świat z takimi rzeczami czysto materialnymi i czysto fizycznymi i w ten oto sposób zupełnie nie rozumieją przesłania Platona i Arystotelesa, ale nie rozumieją go również dlatego, że stały się te przesłania niezrozumiałe, bo klasyczna Grecja już nie istnieje. Świat się poszerzył, świat się rozszerzył. Zaczęły się spotykać ze sobą różnego rodzaju kultury. Wszystko się zmieniło, w związku z tym te przesłania nie mogły też być rozpoznane, bo podstawa, na której one zostały stworzone, czyli miasto, państwo, przestało istnieć. Ale mimo że filozofowie epoki hellenistycznej skupili się tak bardzo na, no, z jednej strony na fizyce, na tym świecie materialnym, ale skupili się również na jednostce, na człowieku jako jednostce i na tym polega siła ich filozofii, że oni w tych filozofiach rozwinęli szczególnie aspekty etyczne i aspekty moralne. Dlatego nazywa się ich często moralistami, wielkimi moralistami, a nawet można ich przyrównać do, w jakimś sensie do apostołów, bo oni tworzą z filozofii wiarę laicką, wiarę, która ma pomóc przeciętnemu Grekowi, a szerzej przeciętnemu obywatelowi danego państwa w radzeniu sobie z życiem, w radzeniu sobie z problemami dnia dzisiejszego. To znaczy odrzucamy ten aspekt spekulatywny, teoretyczny, ale rozwijamy ten aspekt związany z życiem dobrym, z życiem roztropnym, z życiem szczęśliwym. Ponieważ wszystkie trzy główne szkoły epoki hellenistycznej, epikurejska zapoczątkowana przez Epikura, stoicka zapoczątkowana przez Zenona i sceptycka zapoczątkowana przez Pyrrona, skupiali się i rozwijali przede wszystkim aspekt tego, jak być szczęśliwym. Ale uwaga, to szczęście nie ma nic wspólnego z szczęściem pojmowanym przez nas hedonistycznie. To znaczy z szczęściem, które ma, da, ma da, nam dać satysfakcję, ma nam dać radość. Nie. To rozwijanie szczęścia jest bardziej związane z wyrzeczeniem.
Z konfrontacją, z rozwiązywaniem problemów, z życiem doczesnym, które jest roztropne i godne. To znaczy jest to szczęście, które zawsze ma na celu więcej wyrzeczeń niż zysków. Ma na celu konfrontację z naszymi wadami niż rozwijanie naszych wad. W związku z tym jest to takie szczęście przypruszone smutkiem. To znaczy szczęście, które jednak wymaga od nas pracy, a nie jest tylko i wyłącznie jakąś pustą radością, która do niczego nie prowadzi. Epoka hellenistyczna dla filozofii była też bardzo ważna, ponieważ zburzyła aspekt obywatela i wprowadziła na jego miejsce aspekt przede wszystkim jednostki, ale zburzyła również wiele innych przesądów, które istniały wśród Greków. Przede wszystkim przesąd rasistowski, to znaczy rasistowski polegający na tym, że tylko Grecy uważali się za godnych studiowania, za godnych zdobywania wiedzy, ale również za takich, którzy są z natury wolni. Oni uważali, że przeciętny barbarzyńca, a nawet każdy barbarzyńca jest niezdolny z natury do bycia wolnym, do bycia mądrym, do bycia filozofem. Grecy uważali siebie za odnośnik do wszystkich wartości, a każdy inny naród uważali za barbarzyński, w takim znaczeniu, że barbarzyńcy mogą być niewolnikami, bo oni już z natury są niewolnikami, a Grecy i tylko Grecy mogą rozwijać filozofię, tylko Grecy mogą rozwijać kulturę, bo inni tego nie mogą robić, bo są barbarzyńcami. Upada w jakimś zakresie przesąd o radykalnych różnicach w różnicy płci. To znaczy Epikur zaprosi kilka kobiet, aby studiowały one filozofię. Nadal kobiety nie mogą się uczyć, nie są edukowane, ale te, te różnice są zacierane. To znaczy nie ma już takiego przesądu, że jest ogromna różnica między mężczyzną a kobietą, w sensie takim, że kobieta ma wiele cech negatywnych, a mężczyzna ma o wiele więcej cech pozytywnych. Kolejny przesąd upada, przesąd o niewolnictwie. To oczywiście nie jest tak, że filozofowie nie widzą niewolnictwa jako faktu historycznego. Widzą oczywiście, ale negują go na płaszczyźnie teoretycznej. To znaczy uważają, że każdy może się uczyć, każdy może zdobywać wiedzę i jedynym rodzajem niewolnictwa jest tylko ignorancja. W związku z tym zapraszają kilku niewolników do tego, aby w ich szkołach poznawali filozofię, mimo że akceptują to, że epoka hellenistyczna oczywiście cały czas polega wręcz na niewolnictwie, bo dlatego wielu wynalazków nie rozwinięto w tej epoce, mimo że to była epoka wielkiej kultury, dlatego że ci niewolnicy cały czas wykonywali pracę za innych. Ale mimo wszystko filozofia już zakłada, że niewolnictwo przynajmniej w aspekcie teoretycznym nie powinno istnieć. Dlatego Epoka hellenistyczna i te systemy filozoficzne były bardzo często krytykowane przez późniejszych filozofów, bo nie były do końca zrozumiane. Dopiero niedawno odczytano ich nowy wymiar, właśnie ten wymiar etyczny, ten wymiar moralny, ten wymiar, który skupiał się tylko i wyłącznie na człowieku. Więc rzeczywiście gubimy ten aspekt spekulatywny, teoretyczny, odwołanie się do świata metafizycznego, to co odkrywa Platon, ale z drugiej strony rozwijamy życie. To znaczy nigdy wcześniej filozofia nie miała tak szerokiego zasięgu, mimo że traci swoją głębię spekulatywną. Jeszcze nigdy filozofia i słowo filozoficzne nie docierało do tylu ludzi, również tych, którzy nie byli Grekami. W związku z tym zysk dla filozofii jest yy, duży, bo traci się ten aspekt spekulatywny, ale filozofia rozszerza swój wpływ na zwykłych obywateli, pamiętając o tym, że wcześniej filozofia była zarezerwowana jednak tylko i wyłącznie dla ludzi bardzo bogatych albo dla ludzi niezwykle, niezwykle mądrych. Teraz filozofia staje się niejako religią laicką, bo ma pokazać nam, jak żyć godnie, uczciwie i roztropnie. Staje się taką wiarą laicką, bo musi się nią stać, ponieważ rozpoczęła się prawdziwa rewolucja. Dawne ideały upadły, dawne ideały w ogóle nie mają dla nas znaczenia, świat się rozszerzył, nie jestem już obywatelem, obywatelstwo nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Jedyną odpowiedź jest dla mnie to, że jestem jednostką i jak ja się mam rozwijać jako jednostka. Jedną z takich idei, bardzo ważną dla filozofii tej epoki, była idea autarksji. Mój Boże, zapomniałem jak, to, jak powiedzieć to słowo. To znaczy filozofia autarki, idea taka, że wystarczamy samym sobie. To znaczy, że nie podlegamy innym. To znaczy nasza siła umysłu może dojść do tego, że nie jesteśmy w stanie już być uzależnieni od innych. Jako jednostka sami sobie wystarczamy, a co więcej, musimy też kontrolować nasze emocje. To znaczy nie możemy się poddawać wzburzeniom duszy. Musimy tak jakby przyjmować wszystko ze spokojem. Tu oczywiście łączy się aspekt stoików. To znaczy tego, że akceptujemy życie takim, jakim ono jest i niejako jesteśmy samowystarczalni. Również charakterystyka epoki hellenistycznej polega na tym, że filozofowie wracają do ideału Sokratesa. W jakim znaczeniu wracają do ideału Sokratesa? Ponieważ Sokrates uważał w jednym z aspektów swojej filozofii, że filozof powinien żyć zgodnie z tym, o czym mówi. To znaczy on nie tylko jest już teoretykiem, nie tylko wykłada filozofię, ale ma wręcz żyć tak, jak filozofuje, czyli zgodnie ze swoją filozofią, a nawet ma umierać tak, jak filozofował. Czyli ma pokazać, że to, w co on naprawdę wierzy, ma pokazać swoim praktycznym, realnym życiem. I większość tych wielkich filozofów owej epoki rzeczywiście tak zrobiła, to znaczy żyła dokładnie tak, jak wyglądała ich filozofia, czyli wprowadzili te ideały filozoficzne w życie. To jest ważne, że właśnie dla filozofów tej epoki nie jest ważna sofia, ale ważna jest pronezis. Fronezis, pronezis, czyli nieważna jest ta wiedza spekulatywna dotycząca naszej tożsamości, dotycząca duszy, dotycząca właśnie aspektu metafizycznego, religijnego, ale ważna jest pronezis, czyli wiedza praktyczna. Wiedza praktyczna, ale nie w znaczeniu technicznym wykonywania czegoś, ale w znaczeniu wiedzy, która ma nam pozwolić przejść przez życie godnie i roztropnie. I to jest najważniejszą cechą systemów filozoficznych epoki hellenistycznej.